Idę ci, mam morfinę i inne opatrunki. Żyj jeszcze.
Okej. Trzeba cię połatać.
Połatać. <laughs> Jak byłam w przedszkolu, to się bawiłam doktora i dokładnie wiem, jak łatać. Puch. To takie obvious. O, dziadek wstał.
Rod.
No, nieźle. Gdzie taka młoda dama nauczyła się czegoś takiego?
Już ci mówiłem.
Na nocnej zmianie w Nine Bells. Żaden wilk nie oprze się tulipanowi.
Hej, znalazłaś. Dobra robota.
No to rozumiem, że teraz powinniśmy z tym pójść do wieży radiowej.
Dokładnie, stamtąd mielibyśmy najlepszy zasięg i to w każdym kierunku. Słuchaj, Laro, musimy nadać sygnał SOS. A ja w tym stanie nie dam rady się wspinać.
Tak, bałam się, że właśnie to zamierzasz powiedzieć.
Poradzisz sobie, Laro. W końcu jesteś z Croftów.
Ale chyba nie tego rodzaju.
Jasne, że tego. Po prostu jeszcze o tym nie wiesz.
Miejmy nadzieję, że szybko się uczę.
Tylko uważaj na siebie. I może najpierw wypróbuj ten czekan tam na ścianie.
Już próbuję, nie bądź żaby.
Dam radę. Wespnę się tam.
Rozumiem. No i teraz już normalnie. Tylko wiecie, gdzie ja chcę iść. Tam znajdźka była. Dawać znajdźkę. Panie i panowie, proszę o znajdźkę. Czekajcie, gdzie to było? Bardziej tam. Dobra, to pójdę po tych ścianach. Ach.
No wiedziałem, że trzeba się złapać. Mnie na takie sztuczki nie wrobicie. O, tu jest ta znajdźka. Eksploruj grobowce. No właśnie po to idę, dziecko. Ja już o tym wcześniej wiedziałem niż ty, głupia gro. No gra jest fajna, ale ja jestem mądrzejszy. Patrzcie teraz. O, tego się nie spodziewaliście. Dobra. No dobra. Ale dobra. Coś za mną jest. Żartuję. Halo. Halo. Boję się bardzo. Ale widzę światło, jest dobrze. Światło strasznie pomaga. Działa antydepresyjnie. Ja nie chcę być zdepresowany. Więc proszę. Proszę mi tu bez żadnych jakichś... Okej. Dodatkowo mamy menu.
Dzięki Bogu za trening Rotha. Wszystkie te wyprawy, wszystkie wspinaczki zupełnie jakby przez cały czas przygotowywał mnie właśnie na coś takiego. To oczywiste, że żyją tu ludzie i są zorganizowani. Zabijają i rekrutują, ale dlaczego? To jak rodzaj kultu. Ale co tutaj czczą? Czego chcą? Czego szukają?
Dobra. O to mi chodziło. A mogę coś ulepszyć? A, ja chcę łuk ulepszyć! To chcę! O! Wzmocniam ramiona! Widzicie, jakie wzmocnione. <laughs> Ukończono. O, za mało surowców. 41. To chyba na nic się potem nie stać już. No, ale łuk mam ulepszony. O, podoba mi się ulepszanie broni. Miam, miam. No dobra. Majki taki... A gdzie ja jestem?
Pozłacane figury. Służba Słonecznej Królowej.
<laughs> Będę znowu miał grę, w której rozwalam wazoniki. Ach, kurde. Nie, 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 nie. A, Chryste. Czekajcie, to znowu zagadka jakaś. Oj, to trzeba było szybko zrobić. Albo? No to tak już za późno. Rozumiem, ale to proste.
Patrzcie teraz na mnie. Las tam. Robię potem tak. Potem tak. Ej, kurde. Nie, może jednak nie takie proste. Jak się mi wydaje. Aha. Ale to mi nic nie daje. Da się jakoś to...
Musi być jakiś sposób, żeby podnieść ją wyżej.
No musi być. Na przykład zrobić o tak. Ale czemu to... A, czekajcie. To działa? No kupi. A teraz jak ja bym... Co tam można wrzucić? Kurde. Zagadki logiczne. Never gets old. Co by było jakbym... To mi chyba nic nie dało jednak. Jest lina. Czyli ta... A. Dobra, czyli to mi nic nie da widocznie. Ale czekajcie. O Jezus, pochodnia. Chryste, panie. Tam jest pochodnia. Haha, nie spodziewaliście się tego w ogóle po mnie, że taki sprytny jestem, co? Proszę bardzo, proszę bardzo, jak idzie. Proszę bardzo, jak płoną pięknie. Shine like a diamonds. Shine like a diamonds. No i patrzcie teraz, jak to działa. No widzicie, jak Lara ładnie gasi. I patrzcie teraz. Shine.
No i teraz tak się nie załamuję. Okej. O to chodziło, dzieciaczki. O to chodziło, dzieciaczki. <laughs> Oczywiście ja to... A, nie, nie, nie będziemy się...
To zbudowano dla upamiętnienia jej kapłanek.
O, to ja to chcę. Otwórz mi to. Ja to chcę. A jak na mnie coś Ile złota. Ile złota, panowie i panie. Wygrałam dzisiaj nowe przetrwanie, że tak... No i no, dlaczego nie wziąłeś wszystkiego? Odblokowano osiągnięcie Mądrala. <laughs> Pewnie. No ba. A tap. A czekajcie, patrzcie. Wioska w górach. Mapa to jest tak. A i tu mam relikty jakieś. Potem sobie pochodzimy. Teraz trzeba się cofać i na szczęście, że mnie nikt nie zaatakował. Dobra, mam kolejną umiejętność, widocznie. Ulepszmy sobie znowuż naboje z przeciwników. To jest... Trochę poszczelamy widocznie. Dobra. I jeszcze jestem ciekaw o to. Nie, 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 nie tak. Sprzęt 216. To ulepszmy. To jest ulepszone już w ogóle. Ja mam ten łuk jeszcze. Cięciwam szybsze strzelanie. To szybsze strzelanie się sprzeda. Jednak sprzeda. No, sprzedać. Teraz oni mi sprzedali ulepszenie, ale przyda się. Dobra, cięciwa. Gdzie ja to mam iść? Mam iść tu. A to co to jest? Mapa skarbów. Wejdź na szczyt wodospadu, czyli tu mam wejść, tak? To mi pozwala... Dobra, nieważne. Relikt. Mhm. Aha. To jeszcze relikta nie zebrałem? Jeszcze ze mnie ciota. O Jezus, mnie przestraszyłaś, że... To jest na górze. To teraz mi się to nie przyda jeszcze. A...
No. Ej, no to na serio, jak ja mam tam teraz... No miałem tu ewidentnie zejść. I co, miałem użyć tego ogniska? Nic innego tu nie mogę robić. Okej. Czy jakiś wejść na szczyt. Czy muszę stąd wyjść po prostu? Psz, Chryste. Myślałem, przecież to dodatkową misję robię. No pala, pal, pal. Jezu, nienawidzę, jak ona takie się nic nie widać. Z tyłu ciemno, z przodu ciemno i jeszcze z boku coś pewnie wyskoczy. Jak coś wyskoczy, to zabiję. Urwę kark, więc nie wyskakiwać. O, mapa zaktualizowana. Pójdę tam, nie martw się. Tylko tak za chwilkę. Jak wyjdę stąd, bo ciemno tu. I to nawet bardzo. Tyle, tyle. Proszę wyjdźcie, dajcie mi wyjść. Dobra. A, op. Więc chycamy. Dobra, teraz wchodzimy na szczyt. Tylko tak. Miałem jeszcze iść... No dobra, po drodze może coś zahaczymy. O tak. Do tej jamy wilków nie będę chodził, bo się boję trochę. A tam na pewno już nic nie ma. Okej. Nie wiem, po co to jest. Co mi ma to posłużyć? Do czego? Ach, kurde, ledwo. Jeszcze nie wiem, jak wyłączyć ten tryb. No, jeszcze dużo rzeczy nie wiem, ale przyjemnie się gra.
Znalazłeś coś? Nie, nic. Co? Nic! Nikogo tu nie ma! W życiu tutaj nie dotrą! To co, wracamy do bunkra? Nie, przeczekajmy burzę. Dobra!
I co bić?
Bądźcie czujni! Wchodzimy do środka!
Spróbuję go tak... A, oni się tam ruszają. Tylko niech się odwrócą tyłem.
Myślisz, że to dobry pomysł? Mamy trochę czasu, więc można by się odprężyć. Każą nam za to przeszukać.
Niech sobie tam pójdą może. Bo ja bym chciał...
Do czego jej używają? Czego? Wieży radiowej? Przecież ciągle działa, nie? Pewnie tak. Nasi ludzie pilnują jej dzień i noc. Ojciec Matias nie pozwala, żeby ktokolwiek się do niej zbliżył. Myślisz, że ma łączność ze światem? A niby dlaczego żaden rozbitek tutaj nie był?
O.
Co masz na myśli? Matias dokładnie wie, kiedy będą tędy przepływać statki.
Pies by to pomocy!
Okej, to było z mojej strony bardzo głupie, bo mnie zauważył przez ten mój głupi skok, który był głupi. Wiedziałem, że wszystko, niekiedy robię głupie rzeczy. Bo myślę, że oni mnie nie zauważą, czy co. No dobra, ale tym razem zrobię troszkę inaczej.
Ej! Znalazłeś coś? Nie, nic. Co? Nic! Nikogo tu nie ma! W życiu tutaj nie dotrą! To co, wracamy do bunkra? Nie, przeczekajmy burzę! Dobra! Bądźcie czujni! Wchodzimy do środka! Myślisz, że to dobry pomysł? Mamy trochę czasu, więc można by się odprężyć. Każą nam za to przeszukiwać wrak.
Bum!
Jak myślisz, dlaczego jej używają?
Headshot.
Czego? Wieży radiowej? No, przecież ciągle działa, nie? Pewnie tak. Nasi ludzie pilnują jej dzień i noc.
Puh. Dzięki wam za wasze główki. Przydadzą się, jak zrobię mój kominek.
Rozmawiałem z wieśniakami. Surowo zakazano mi opuszczania pałacu, ale to mnie nie powstrzymało. Moje obowiązki tutaj są jasne. Muszę poznać prawdę. Ale opowieści, które odkrywam, są niewiarygodne.
A to jest taka skrót.
Krążą pogłoski o zjednoczeniu królowej ze światem duchowym.
Czyli, że była czarownicą. To już wiemy. To już było mówione. I surowców więcej. O, podoba mi się to zbieranie surowców, naprawdę. Ogólnie strasznie przyjemnie się tu... <laughs> Chodź do kogociku. Ej, zabiję cię. Z mięso z ciebie będę miał. Głupi kogut. A mogłem ich tak przecież zabić. Kurczę. Okej, kolejna rzecz. A, ja no to mogę tak skakiwać. <laughs> Co ja się...